Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Sebastian Wierciak, dzień dobry, witam serdecznie. W piątek, czyli kulturalnie dziś moim gościem Przemysław Neumann, dyrektor naczelny i artystyczny Filharmonii imienia Mieczysława Karłowicza w Szczecinie.
Dzień dobry.
Nowy dyrektor od miesiąca, jak pan zadomowił się już w Szczecinie, czy...
To tak pomału, trochę wir tych obowiązków i pracy mnie wciągnął, ale no tak, poznaję miasto i jestem, myślę, może mogę już powiedzieć, że jestem pomału szczecinianinem.
Ale jeszcze na kartonach?
No trochę tak, jeszcze nie wszystko rozpakowane.
To zacznijmy może od tego, co się dzieje aktualnie, bo wczoraj wieczorem widzieliśmy się w Filharmonii, bo rozpoczął się Music Design Forum. To taki festiwal, który pan zastał.
No tak, to jedna z tych rzeczy, które się w Filharmonii dzieją od lat. To już siódma edycja tego festiwalu, którą wczoraj otworzyliśmy. Łączymy muzykę z designem, z formą, pokazujemy ten styk i te różne ciekawe rzeczy, które na tym styku mogą się pojawiać. To bardzo ciekawa inicjatywa, myślę. Zresztą ilość osób, które wczoraj na tę inaugurację przyszły, chyba o tym świadczy, bo hol był wypełniony właściwie po brzegi i potem jeszcze przez kilka godzin tak naprawdę ci goście nasi rozpieszli się po całym budynku, oglądali wystawy, korzystali z tych wszystkich rzeczy, które dla nich przygotowaliśmy. Także tak, myślę, że to jedna z bardzo cennych inicjatyw.
No tak, tym bardziej, że za chwilę koncerty też ważne, bo pan Orliński znowu odwiedzi Szczecin
Tak, zapraszamy na dziś, na jutro i na niedzielę. Cały program na naszej stronie oczywiście, ale no tak, rzeczywiście Janek Orliński, gwiazda polskiej, światowej właściwie wokalistyki, szerzej poznany <laughs> publiczności od inauguracji Olimpiady Paryskiej.
w Paryżu.
To prawda, no właśnie on wystąpi między innymi w niedzielę, ale też tych koncertów będzie więcej. Będzie koncert jakby co, taki młodzieżowy, rapowy trochę, ale również z orkiestrą, to w sobotę. Dziś dwie debaty o 17, o 19, o hejcie, o kulturze w przyszłości, o sztuce w przyszłości. Także myślę, że bardzo wiele ciekawych rzeczy będzie się w Filharmonii przez najbliższe kilka dni działo.
No plus jak ktoś nie zdobędzie biletów, to może też przyjść przed Filharmonię i wieczorami podziwiać, jak Filharmonia jest podświetlona, bo to są specjalnie przygotowane teraz takie iluminacje, prawda?
Tak, dokładnie tak, ale też może wejść do środka, nie potrzeba biletu, żeby wejść do środka i zobaczyć choćby instalację pana generatora, który tego kolektywu, który stworzył po raz kolejny w holu Filharmonii instalację, tym razem o zanieczyszczeniu hałasem tego wszystkiego, co wokół. Także instalacja bardzo ciekawa, wcale nie taka cicha, więc można tam wejść i doświadczyć tego, czego doświadczamy tak naprawdę na co dzień wokół siebie, ale trochę na to nie zwracamy uwagi.
Jak pan ocenia poziom orkiestry w Szczecinie?
Och, to jest To był jeden z powodów, dla których ja się zdecydowałem na wzięcie udziału w konkursie na dyrektora, bo mnie się z tą orkiestrą gra bardzo dobrze i to od zawsze tak naprawdę. Ja mam tutaj jeszcze zaszłości takie historyczne, można powiedzieć. Ja tutaj 21 lat temu swój dyplom kończący studia, koncert, który kończył te studia, dyrygowałem właśnie tutaj w Szczecinie, jeszcze w starej sali w Urzędzie Miasta.
Mhm.
Mój profesor wtedy tu pracował, Jerzy Salwarowski, i tak się moja właściwie przygoda z takim poważnym, profesjonalnym dyrygowaniem rozpoczęła właśnie od koncertu tutaj. Potem gdzieś poszedłem w świat i wracam dziś. Po kilku też gościnnych pobytach tutaj jako dyrygent zaproszony właśnie gościnnie na koncerty i moje doświadczenia z tą orkiestrą były zawsze bardzo dobre i po tej inauguracji, która teraz też była, mogę tylko to potwierdzić. Myślę, że wszyscy jesteśmy, mówię również za muzyków, ale myślę, że w sposób uprawniony jesteśmy pełni zapału i chęci do tego, żeby ten poziom jeszcze bardziej podnosić, a myślę, że potencjał w tym zespole jest gigantyczny i pewnie jeszcze częściowo nieodkryty, o czym może sami muzycy nawet jeszcze nie wiedzą.
Ale ostatnie lata Rene Bergman, poprzedni dyrektor artystyczny, też się starał szlifować mocno ten diament.
Tak, oczywiście to jest, tutaj ja złego słowa na Runę żadnego nie powiem, to jest jasne.
Mhm.
Natomiast tak, myślę, że też przyszedł taki czas dla tej instytucji, gdzie po ponad chyba 30 latach dyrygent zostaje również dyrektorem naczelnym. To jest sytuacja, która tutaj nie miała miejsca właściwie, no tak jak mówię, już od 30 ponad lat, więc chyba nikt z tych pracowników, którzy dziś pracują w Filharmonii, tego nie pamięta, a nawet jeśli pamięta, to już są zamierzchłe czasy, więc no jest to trochę inny model też prowadzenia instytucji, współpracy z całym zespołem, ale myślę, że już pomału się wszyscy tego uczymy nawzajem siebie, ja instytucji, a muzycy tej sytuacji.
Inny, ale to znaczy lepszy?
Ja nie mówię, że lepszy, no oczywiście z mojego punktu widzenia lepszy, to jest jasne, natomiast no, modeli jest kilka, ten jest inny, po prostu on ma swoje inne zalety, pewnie też trochę minusów.
Mhm.
Prawda jest taka, że już niewielu chyba dzisiaj dyrygentów też, niewielu nas zostało, tak powiem, którym tak kolokwialnie mówiąc chce się w to bawić, bo to jest dużo pracy takiej administracyjnej, technicznej, trzeba ją ponieść po to, żeby mieć artystyczną, totalną swobodę, móc robić artystycznie to, co się chce tak naprawdę i bez kogoś, kto jeszcze nad człowiekiem stoi i mówi, a może to za drogie, a może się nie sprzeda i tak dalej. No, wtedy odpowiedzialność jest całkowita, ale też dużo frajdy.
Mhm. A zapytam też w taki sposób, ponieważ ostatnio mieliśmy dużą dyskusję w Szczecinie na temat finansowania kultury w mieście. Czy to, że wcześniej były dwa stanowiska, a dzisiaj pan jest jednocześnie dyrektorem artystycznym i naczelnym, a też widać w kalendarzu Filharmonii, że czasami są piątki, w których nie ma koncertów.
Mhm.
Czy to są oszczędności?
To jest inny układ ułożenia. Nie, myślę, że tutaj trzeba dwie rzeczy oddzielić. Kwestia finansów to jest jedna rzecz, a kwestia ułożenia repertuaru i no, ilości rzeczy też, które się w Filharmonii dzieją, czy działy wcześniej, to jest rzecz druga. Od finansów rozpoczynając, no tak, no to jest trudna sytuacja, bardzo trudna sytuacja. My też jesteśmy w tej chwili w trakcie rozmów z Urzędem Miasta. Nawet wczoraj jeszcze na otwarciu MDF-u miałem okazję dłuższą chwilę z panem prezydentem Biskupskim o tym rozmawiać. Jesteśmy umówieni na kolejne rozmowy. Ja sobie zdaję sprawę z tego oczywiście, że Filharmonia jest największą instytucją, co ciągnie za sobą no, konsekwencje. Po prostu każda zmiana uposażenia czy wynagrodzenia dla załogi Filharmonii powoduje lawinowy wzrost kosztów, no bo tam jest prawie 150 osób, które pracują na etatach, więc ja sobie z tego oczywiście zdaję sprawę.
Mhm.
Z drugiej strony, no jeśli chcemy, a jak rozumiem, chcemy, tak słyszę kierunkowo, traktować Filharmonię jako tę perłę w koronie i tutaj bardzo taki ważne miejsce na mapie Szczecina, no to my też musimy mieć swobodę w działaniu i w tym, żeby móc planować na przyszłość. Musimy mieć to finansowanie zapewnione i móc działać po prostu w normalny, niezakłócony sposób. Z jednoczesnym też oczywiście docenieniem pracy tych ludzi, którzy tam się poświęcają, bo to jest praca rzeczywiście trudna. Pan redaktor wie dokładnie, pracując w radio, że tutaj nie ma dni wolnych, Radio pracuje całą dobę i w 7 dni w tygodniu i trochę tak samo jest z nami.
Mhm.
My też pracujemy cały czas. Choćby to, od czego rozpoczęliśmy rozmowę, mamy MDF, piątek, sobota, niedziela, to się wszystko dzieje. Od poniedziałku kolejne wydarzenia i kolejne próby do kolejnego piątkowego koncertu, więc u nas drzwi się właściwie nie zamykają. No więc to jest rzecz jedna. No a druga to jest ta kwestia właśnie ilości wydarzeń, to jest świadome działanie. Myślę, że ten zespół był przez ostatnie lata eksploatowany za bardzo, to się trochę odbijało na poziomie artystycznym też, no bo nie da się grać w trybie piątek, niedziela, piątek, niedziela, dużych programów, dużych koncertów tymi samymi ludźmi, dlatego że no po prostu organizm też wymaga gdzieś odpoczynku, a to jest, pamiętajmy też, bo to bardzo ważne jest, że to jest nieustanna praca na emocjach. Ludzie cały czas pracują emocjami i tutaj trzeba też gdzieś mieć chwilę na to, żeby tym emocjom pozwolić przejść przez człowieka i z czystą głową móc podejść do kolejnych wyzwań.
Ale zapytam w taki sposób, czy te piątki wolne dla muzyków oznaczają też mniejsze pensje dla nich?
No, w tym systemie, który mamy w tej chwili niestety tak, dlatego że to jest, dlatego właśnie to trochę było błędne koło, to znaczy z jednej strony nie zarabiamy dużo, ale ilością wydarzeń możemy to w jakiś sposób nadrobić, więc ludziom zależy, żeby grać. Z drugiej strony dochodzimy do ściany i mówimy, więcej nie damy rady i musimy iść na zwolnienie.
Mhm.
No i gdzieś trzeba to wypośrodkować, ale jednocześnie właśnie zadbać o ten zespół, żeby oni no, nie stracili na tym finansowo, bo to była absolutnie praca moim zdaniem ponad miarę.
Dorota Serwa, poprzednia dyrektorka Filharmonii w Szczecinie, dosyć wysoko powiesiła tą poprzeczkę. Pan w ogóle się ogląda na tą poprzeczkę? Czy będzie chciał ją pan przeskoczyć tę poprzeczkę, czy raczej obejść?
Och, to każdy, no wie pan, <laughs> to trudne pytanie tak naprawdę. Nie byłem na nie przygotowany, ale spróbuję odpowiedzieć szczerze, bo tylko tak potrafię. Myślę, że pani Dorota Serwa zrobiła gigantyczną pracę w tej filharmonii, absolutnie gigantyczną pracę. Uważam, że to, co się zadziało przez tych kilkanaście lat, od otwarcia budynku, jeszcze wcześniej w starym budynku, ale potem po przejściu tutaj na Małopolską, to były fantastyczne rzeczy i myślę, że że wszyscy to widzieli, docenili i to będzie miało swoje miejsce z pewnością w historii tej instytucji. Natomiast ja też i w trakcie konkursu, i też po nim, kiedy rozmawialiśmy z dyrektor Serwą, ja też mówiłem, że ja będę chciał prowadzić filharmonię w swój sposób i to wydaje mi się, że tylko tak to można zrobić. To nie chodzi o to, żeby teraz kogoś przeskakiwać i udowadniać, że ja zrobię lepiej, tylko po prostu zrobić to po swojemu. Ja myślę, że mam na tyle już w tej chwili doświadczenia po pracy w Opolu jako dyrektor filharmonii przez 9 ostatnich lat. Mam na tyle doświadczenia, na tyle pomysłów i na tyle pewności tego, co robię i tego, że to ma wartość, że spokojnie, nie burząc oczywiście i nie psując, bo to też nie chodzi o to, żeby zniszczyć ten dorobek, który do tej pory tam został zbudowany, ale jednak postawić tę filharmonię troszeczkę po swojemu.
To tyle, jeśli chodzi o część antenową. Mam jeszcze mnóstwo muzycznych pytań, ale to już w internecie, także zapraszam. Kontynuujemy naszą rozmowę z dyrektorem naczelnym i artystycznym Filharmonii w Szczecinie Przemysławem Neumannem na radioszczecin.pl, na naszym radiowym Facebooku czy na naszej aplikacji Radio Szczecin.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Do tego, co pan powiedział, MDF na przykład zostanie za rok?
No mamy siódmą edycję, tak naprawdę to jest pytanie bardziej do zespołu niż do mnie. Ja nie ukrywam, w ten MDF wszedłem trochę już, kiedy on się dział i nie brałem właściwie udziału takiego aktywnego w jego tworzeniu tej edycji.
W szykowaniu. Mhm.
Natomiast wiem od zespołu, że oni co roku tak mówią, że to jest ostatnia edycja, że oni już więcej nie chcą, że nie chcą, a potem gdzieś przychodzi wiosna, zaczynają się zastanawiać i jakieś tam nowe pomysły się pojawiają, więc nie wiem, zostawiam tę sprawę otwartą, nie chcę deklarować ani w jedną, ani w drugą stronę.
A jeśli chodzi o wydarzenia takie muzyczne, to za chwilę 140. rocznica Koncerthausu, bo nie zapominajmy, że nowa Filharmonia w Szczecinie stoi w tym miejscu, w którym stał niemiecki Konzerthaus i my od tej historii się nie odcinamy.
To jest absolutnie piękna historia. Ja jestem w ogóle absolutnym miłośnikiem szukania tych powiązań historycznych, tego całej tej poniemieckości. No to nie będziemy o tym rozmawiać, bo to jest bardzo szeroki temat, ale jest mi to ogólnie bardzo, bardzo bliskie.
Mhm.
Więc Tak, rzeczywiście, Filharmonia w Szczecinie, dziś ten piękny lodowy pałac stoi na miejscu, w którym w 1884 roku został oddany do użytku Konzerthaus, niemiecki Konzerthaus. Przetrwał do wojny, potem został zburzony, na tym placu długo, długo nic nie było, dziś jest tam Filharmonia. Nie zapominamy o tej historii, odtwarzamy program pierwszego koncertu. Zostały wtedy wykonane obszerne fragmenty Stworzenia świata Józefa Haydna, oratorium na chór solistów, orkiestrę. No i również ten właśnie sam program, czyli Stworzenie świata, zostanie wykonany na dwóch koncertach, 25 i 27 października, w piątek i w niedzielę.
Piękna klamra.
Piękna klamra i wydaje się, że piękna historia. Zapraszam do Filharmonii, bo będzie się wtedy dużo działo, nie tylko samej muzyki. Będzie podróż w czasie, właśnie w historię. Będzie pięknie zagospodarowany nasz hall. Mamy model, no dobrze, może nie będę uprzedzał tego, co tam będzie, ale będzie sporo rzeczy, będzie można rzeczywiście tę historię poczuć i doświadczyć na własnej skórze.
Mapping?
Będzie mapping, ale taki... No tak, to rzeczywiście będzie miało miejsce. Będzie też, będą trochę inaczej wyglądały ściany wewnątrz już w sali koncertowej. Gdzieś, no, spróbujemy zrobić wszystko, żeby można było się poczuć choć trochę jak przed tymi 140 laty.
Czyli tak w nowym lodowym pałacu zobaczymy stary Koncert House?
No tak chcemy zrobić właśnie, tak to planujemy.
Ach, to aż mam ciary, <laughs> mówiąc szczerze, na samą myśl. A teraz przejdźmy do pytań od słuchaczy, którzy pytają na naszym radiowym Facebooku. Pan Maciej. Czy planuje pan w kolejnych sezonach prezentowanie oper w wersjach koncertowych? Czy planowane są nagrania płytowe? To te dwa pytania od pana Macieja, to może pierwsze pytanie o te wersje koncertowe oper.
No, to jest bardzo ciekawe pytanie. Ja jestem wykształconym wokalistą. Pracowałem przez wiele lat w teatrze muzycznym, więc i operowym. Wiem, to jest też mój świat, nie ukrywam tego. No w Opolu mogłem dawać upust trochę tej pasji, bo Opole nie ma teatru operowego, więc tam kilka oper w wersji koncertowej udało się pokazać, Aida między innymi Verdiego w bardzo, bardzo pięknym wykonaniu. No tu jest troszeczkę inaczej w Szczecinie, dlatego że no mamy operę na zamku i to opera jest właściwie odpowiedzialna za to, żeby ten repertuar pokazywać melomanom. Natomiast ja nie mówię nie, wręcz uważam, że mamy tutaj też swoje pole do zagospodarowania. Są takie opery, na które opera na zamku się nie porwie, albo takie, które są bardzo trudne do realizacji, albo takie, <clears throat> których wstawienie na afisz do takiego regularnego repertuaru mogłoby się nie sprawdzić, a których wykonanie koncertowe jednorazowe czy dwukrotne mogłoby być niezłym pomysłem i ja kilka takich pomysłów operowych mam, więc panie Macieju, proszę śledzić na bieżąco. W tym sezonie nie będzie takiej sytuacji, ale myślę, że już w kolejnym jakiś tytuł operowy pojawi się również w Filharmonii.
Nagrania płytowe?
Nagrania płytowe oczywiście tak, oczywiście tak. Tu potrzebujemy chwilki czasu. Ja też potrzebuję trochę czasu, żeby się z zespołem dobrze poznać, żebyśmy nagrywając płytę wiedzieli już o sobie wszystko i mogli je nagrywać jak najlepiej. Natomiast tak, myślę, że mamy tutaj fantastycznego patrona, Mieczysław Karłowicz, czyli przedstawiciel Młodopolaków. Akurat komplet jego utworów symfonicznych został nagrany już przez ten zespół w ostatnich latach i to jest bardzo dobre. To są bardzo dobre nagrania. No ale tej muzyki młodopolskiej, jak się okazuje, jest znacznie więcej. Ja rozpocząłem taką serię, można powiedzieć właściwie wydawniczą już w Opolu, więc będę chciał to tutaj też kontynuować. Myślę, że tych nagrań też się trochę pojawi. Bardzo chciałbym, żeby one były super dobrej jakości i przeszły nie bez echa.
Melomanom w Szczecinie proponuje pan pomniki symfoniki z takim trochę sznytem też edukacyjnym, tak? Chce pan o tym opowiedzieć, co za chwilę usłyszymy.
No, kwestia edukacji to jest tak, to jest też bardzo ważny motyw tego działania. Ja w ogóle uważam, że sprawa jakby ogólnie orkiestry, muzyki symfonicznej, tego, co się w Filharmonii dzieje, co powinno być sercem jej działania, to jest rzecz pierwszoplanowa, a rzecz, nawet nie chcę powiedzieć drugoplanowa, ale równie pierwszoplanowa, to są działania edukacyjne, bo tak naprawdę wszystkie inne rzeczy, koncerty rozrywkowe, jazzowe, takie, owakie, MDF, muzyka elektroniczna, to wszystko, gdyby tego nie było, to Filharmonia nadal byłaby filharmonią, tak? Natomiast bez muzyki symfonicznej, bez edukacji, moim zdaniem, to nie byłaby ta instytucja. Także tych działań edukacyjnych, oprócz tego, co już się dzieje, bo jest tego dużo, będzie też trochę nowości, między innymi właśnie pomniki symfoniki. To taki cykl, który zaproponowaliśmy tak naprawdę i pierwszy z tych koncertów już za tydzień w piątek. To będą koncerty, gdzie pojawi się tylko pomnik symfoniki jeden, czyli jakaś jedna konkretna zazwyczaj symfonia, ale to nie będzie tylko wykonanie tego utworu, ale będzie to poprzedzone takim swobodnym wykładem, wprowadzeniem trochę do tego utworu, opowiedzeniem o tym utworze, co tam w tym utworze jest, co kompozytor tam chciał zawrzeć, o czym ta muzyka w ogóle jest. Oczywiście możemy słuchać tej muzyki zupełnie nie będąc do tego przygotowanym i to prawdopodobnie też będzie jakiegoś rodzaju przeżycie estetyczne, ale jednak kiedy wiemy tak naprawdę, świadomie słuchamy tego, wiemy, co kompozytor chciał nam powiedzieć przez ten utwór, no to to słuchanie jest zupełnie inne.
Mhm.
Także dla wszystkich tych z Państwa, którzy chcieliby się dowiedzieć więcej o muzyce, albo dla tych z Państwa, którzy jako dzieci może nie mieli tego szczęścia i nikt ich do filharmonii nie przyprowadził i wydaje się wam, że to nie jest wasz świat, a może jesteście jednak ciekawi tego, co tam potencjalnie może się wydarzyć, i o co chodzi w naszej pracy. Gorąco zapraszam, bo można będzie tego doświadczyć.
Ale będzie krótko, treściwie, ciekawie, czy to będzie godzinny wykład?
To będzie zdecydowanie krótko, treściwie i ciekawie, a potem będzie jeszcze ciekawiej, bo będziemy tę muzykę grać.
I Edu Filharmonia, o to też muszę zapytać, to taki cykl bardzo, bardzo lubiany przez rodziny w Szczecinie, koncerty rodzinne, no wyprzedają się na pniu.
Tak, i tutaj też się troszeczkę zmieni, bo dołożymy takiego rzeczywiście bardziej edukacyjnego sznytu tym koncertom. No i w niedzielę o godzinie 11, to będą przedpołudniowe koncerty, nie popołudniowe jak do tej pory. Będzie nowy cykl, czy właściwie podcykl w tym cyklu Akademia Młodego Melomana, Paulina Wojdyga, znana z instagramerka jako proste historyjki o muzyce, będzie zapraszać na młodych melomanów właśnie na to, żeby skończyli naszą akademię i mogli pochwalić się potem taką znajomością, no nie chcę powiedzieć akademicką, no ale tak to będzie. Ale to będzie absolutnie dla młodych ludzi, dla maluchów, dla dzieci. Nie chcę powiedzieć, że bez ograniczeń, bo to jednak orkiestra pełna będzie grała, tam będzie dość, może być dość głośno, ale już dla właściwie starszych przedszkolaków i całej szkoły podstawowej jak najbardziej tak. Gorąco zapraszam, bo to są absolutnie fantastyczne, sprawdzone już sposoby na opowiadanie o muzyce i no i moje doświadczenie mówi, że te koncerty cieszą się bardzo, bardzo dużym powodzeniem.
To jeszcze na koniec pozwolę sobie zapytać, ponieważ mówił pan o tych wszystkich rzeczach, bez których Filharmonia byłaby filharmonią, wymieniając m.in. MDF i inne tego typu wydarzenia. Czy to jest tak, że skręca pan w stronę klasyki teraz, czy jednak Filharmonia w Szczecinie, jaką znamy przez ostatnie 10 lat, Lodowy Pałac nowoczesny z koncertami właśnie też jazzowymi, z koncertami zewnętrznymi, z wyjątkowymi wydarzeniami takimi multimedialnymi, czy to wszystko zostanie?
Oczywiście zostanie, to jest kwestia chyba skali tak naprawdę. Myślę, że ta instytucja ma absolutnie swój profil i tutaj nie chodzi o to, żeby go zmieniać o 180%, bo to jest niemożliwe. Myślę, że trzeba po prostu na różne z tych rzeczy, które do tej pory się działy, położyć trochę inne akcenty i z pewnością nie zostawimy wiernych fanów tego wszystkiego, co się działo do tej pory w Filharmonii samych sobie. Te rzeczy będą się działy może w mniejszym wymiarze, może, tak jak mówię, te akcenty gdzieś będą rozłożone w trochę inny sposób, ale z pewnością Filharmonia w Szczecinie pozostanie Filharmonią w Szczecinie, to mogę Państwu zdecydowanie obiecać.
A to obiecał Przemysław Neumann, czyli nowy dyrektor artystyczny i dyrektor naczelny Filharmonii w Szczecinie. Dziękuję pięknie.
Bardzo dziękuję.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.